No witamy się z Wami dzisiaj w sztolni Fröhliche Anblick, XVIII-wiecznej sztolni, która została kuta dokładnie w 1770 roku.
70.
To jest wejście zalane już dosyć głęboko, a my idziemy dalej. Tylko muszę się odwrócić. Jest godzina 2 w nocy.
Normalni ludzie śpią.
Normalni ludzie śpią, my eksplorujemy sztolnię, a to z tego względu, że sztolnia praktycznie już jest na terenie prywatnym i nie chcemy tutaj przysparzać nikomu jakichś problemów czy niepokojów. Sztolnia jest zalana w tej chwili do pasa, ale wody się chyba będzie robiło mniej. Zobacz, tu ktoś styropian, bo tutaj ktoś coś rozwalił.
Styropian. Coś robił.
Tak jak mówię, sztolnia jest z 1770 roku. Została głębiona przez gwarectwo, którego właścicielem był niejaki Szwajnic, przedsiębiorca, właściciel kopalni. Był właścicielem kopalni Fröhliche Anblicker, co można przetłumaczyć na wesołe spojrzenie czy wesoły wzrok. Sztolnia ma podobną nazwę, z tym, że końcówką się troszkę różni, bo nazywa się sztolnia, tak jak mówiłem, Fröhliche Anblick. Jesteśmy w Ciechanowicach, to są góry ołowiane i ta sztolnia jest sztolnią poszukiwawczą. Poszukiwano tutaj, no jak sama nazwa wskazuje, góry ołowiane, czyli szukano tutaj rud ołowiu, ale też podejrzewam, że szukano tutaj rudy srebra, a być może nawet arsenu, dlatego że kopalnia Fröhliche Anblicker specjalizowała się w wydobyciu arsenu.
Sztolnia być może niedługo będzie zamknięta, dlatego że mówię, że jest w rękach prywatnych teren wokół niej. Tutaj po drugiej stronie ktoś się buduje, zatem należy podejrzewać, że sztolnia niedługo wlot może być zasypany. Dlatego postanowiłem ją odwiedzić nawet o 2:00 w nocy z kolegą Maćkiem, którego tak w ogóle pozdrawiam jego dziewczynę, że go puściła. Bardzo dziękuję z tej strony.
I nie jestem pod pantoflem, tylko pod obcasem.
I nie jest pod pantoflem, jak mówi, tylko pod obcasem, ale mam nadzieję, że czerwonym.
No a jak?
Aha. Tutaj góry ołowiane, górnictwo srebra i ołowiu można datować już na XIII-XIV wiek. Początkowo to odbywało się nie przez drążenie sztolni, ale przez tak zwane prymitywne szyby, które nazywały się duklami. Po prostu od góry robiono taki rodzaj studni i na jakiejś konkretnej głębokości, kilkunastu metrów, zaczęto ten szyb poszerzać, tak że on wyglądał troszkę jak gruszka. To były charakterystyczne dukle. Dokopywano się do momentu, w którym dokopano się do wody gruntowej i taką duklę opuszczano i szli w następne miejsce, w którym, jak wiedziano, może być ruda srebra czy ołowiu. Tutaj niedaleko nas jest miedzianka, o której chyba nie muszę zbyt wiele mówić, bo myślę, że każdy, kto trafił na mój kanał, mniej więcej się już orientuje, czym jest miedzianka.
Browarem.
<laughs> Browarem też, <laughs> ale przede wszystkim to było miasteczko górnicze, które za sprawą też kopalni przestało istnieć praktycznie. No i zobaczcie, wody mamy tutaj, ja myślałem, że będzie więcej, szczerze mówiąc. Zobacz, jak ciekawie wygląda ten strop, nie?
No.
Tak jakby było ręcznie to urabiane, no bo 1770 rok, ale boki są takie, no bo tutaj ktoś jeszcze próbował dalej szukać na początku XX wieku. Dalsze próby były robione. To jest typowa sztolnia poszukiwawcza, jak mówię.
Także widzicie, jaki jest poziom wody. No tutaj niestety zhańbione została ta sztolnia styropianem.
Styropianem.
Jakiś idiota tutaj na początku sztolni wrzucił i to tak się tu rozproszyło, ale sztolnia jest piękna. Widzimy tu fragmenty kucia ręcznego. No jest to relikt piękny górnictwa. Ale tu jest jaki piękny relikt, proszę bardzo. O! I zajęty.
I zajęte.
<laughs> Dobra, idziemy dalej. Tu mamy jakiś obwał?
No tak jakby to wyglądało.
O.
Ale suka zimna.
Zimna no. Tej wody by się można było napić, no przecież facet tutaj ciągnie wodę, nie? Ty, ale wiesz co? Tu mamy zawał. Ciekawe, czy ten zawał jest do przejścia i w ogóle patrzeć trzeba pod nogi, bo człowiek tak idzie jak cymbał. Ale tu jest... Tu się posypało.
Mhm.
Tu się posypało. A tutaj... Nie wiem, czy przy tej latarce będzie widzieć, idą jakieś minerały. Ja się na tym nie znam, tak jak mówię wielokrotnie, nie jestem ekspertem od minerałów. Chociaż parając się eksploracją sztolniową należałoby coś widzieć, liznąć, tak.
Liznąć.
Tylko bez takich. <laughs> Tak. A, to już ja wiem skąd. Popatrz, jaka tu jest dziwnie ta skała, jakby tu uskok jakiś był, nie? Tutaj kolorowe mamy fragmenty skał. Ciekawe, co to może być. Ale to już jest niestabilne. No i tu nam się zrobiła taka mała komora. Nie do przejścia. Ja już nie chcę tutaj kaleczyć o pojedynki, ale tu nie ma przejścia. Prawdopodobnie sztolnia ciągnęła się dalej, bo z tego, co jest, natrafiłem na taką mapę, to ta sztolnia jest znacznie dłuższa. Natomiast na dzień dzisiejszy zachowało się tyle. Być może jest to jedno z ostatnich wejść. Szkoda. Sztolnie bardzo powoli, ale nieuniknienie odchodzą od nas. Dlatego warto je filmować.
Kruca fuks. Masło normalnie orzechowe. Widziałeś, co to jest? To co, jeszcze zrobimy parę fotek. No i pożegnamy się już z wami tam przy wyjściu. Także to tyle. Sztolnia Fröhliche Anblick. Nie wiem, czy ja to poprawnie wymawiam, bo ja nie jestem Niemcem, a z niemieckiego języka to znam tyle, co z czterech pancernych, czyli Hände hoch i Heil Hitler. No to tyle. Mała nocna eksploracja. Jest gdzieś koło godziny 2:20.
Zaraz ci powiem, to
A zaraz zobaczysz. No. Może nawet pokażesz do kamery, nie wiem, czy będzie widać, bo żeby nie było, że my oszukujemy.
02:25.
No, 2:25 w nocy. Czyli co?
Idę do pracy.
Tak. Czyli jesteśmy pozytywnie zakręceni, tak? No, psychiatra inaczej by to zdiagnozował. Dobra, to tyle ze sztolni Fröhliche Anblick.
Pigułkami.
Wyszliśmy właśnie ze sztolni. Sztolnia długa na około, ja wiem, 70-80 metrów.
Gdzieś tak będzie.
Zalana wodą.
Popas.
Jest godzina, która?
Jest godzina 3:10.
Jest godzina 3:10 w nocy.
W nocy.
Czyli zaraz zbieramy się, wsiadamy do samochodu i uciekamy do domu.
Na kawę.
Na kawę.
Na kawę.
Albo i na śniadanie od razu.
Aby na śniadanie.
No. To nic. Trzymajcie się. Uciekamy.